Jestem pierwsza! Oto topór Hjalmara! Wygrałam ze słynnym białym wilkiem!
Gratuluję.
Wracajmy.
Chętnie opowiem o twoim zwycięstwie. Wypijmy za Cerys.
Dawać wina i kielich!
Zabrana! Niech mu niczego nie zbraknie na tamtym świecie.
Zdrowie mojej pięknej towarzyszki.
Dziękujemy za towarzystwo. Niestety na nas już czas.
Uczcijmy jego pamięć.
Zabrana.
Chodźmy.
Zostań jeszcze, Geralt. Pogadamy.
Holgerze, piję za zdrowie twoje i twojej czarnej ręki.
A teraz wypijemy za to, żeby cesarzowi Nilfgaardu kutas nigdy więcej nie stanął. Żeby nie doczekał się potomka.
Chodźmy. Cieszę się, że was poznałem.
Wznieśmy toast i uczcimy pamięć króla Brana.
Zabrana.
Geralt, potrzebuje cię trzeźwego.
Za to, aby wasza przyszłość nie była taka zła, jak na to wygląda. Hjort, znowu boli mnie głowa. Zaczyna się.
<clears throat> Nie będziemy przeszkadzać.
Wiedźminie, napij się ze mną na dowód, że nie żywisz urazy. I odwiedź mnie kiedyś, koniecznie. Jorund już od dawna jęczy, żeby sprowadzić Wiedźmina do nawiedzonej latarni. Pogadasz sobie z nim przy kufelku piwa w tawernie pod Arinbjorn. A potem wpadniesz do mnie i poprawimy czymś mocniejszym. Za nasze spotkanie!
Dobrze. Chętnie się z tobą napiję, Lugosie.
Geralt, gdybyśmy nie mieli ważniejszych spraw, nie miałabym nic przeciwko temu, żebyś się upił. Ale mamy ważniejsze sprawy.
Jeżeli pijesz tak, jak bijesz, to może być dobra zabawa. Zabrana!
Za Jarla Lugosa Szalonego i jego szaleństwo. A teraz pogadajmy również z innymi gośćmi Kracha.